W relacjach jest trochę jak na rynku lub jak w sklepie. Kiedy idziesz coś nabyć, to wiadomo, że musi cię być na to stać. Musisz mieć pieniądze i musisz mieć odpowiednią ilość tych pieniędzy. Czyli jak idziesz do salonu Porsche, to wiadomo, że musisz mieć na koncie lub w kieszeni pieniądze na Porsche, a nie na Poloneza starego. Do czego ja to mówię? Ano dlatego, że panowie, jeżeli chcecie mieć takie Porsche w domu, super dziewczynę, ładną, zadbaną, najlepiej młodą, która pracuje, sama się utrzymuje, która dba o dom, która stwarza Wam ciepło w tym domu, która daje Wam inspirację, która daje Wam wsparcie, to co Ty jej dasz w zamian? Bo Porsche jest. Natomiast zastanów się, co Ty możesz jej oferować za to. Nie będzie tak, że ktoś w salonie Porsche powie Ci: ojej, jest Pan takim dobrym człowiekiem, zasługuje Pan na Porsche, to nic, że Pana nie stać. Proszę zabrać. Nie ma takiej sytuacji. A nawet jeżeli ten człowiek dostanie to Porsche, to to Porsche mu zrujnuje życie, dlatego że przy pierwszej nadarzającej się okazji, jeżeli w tym Porsche coś się zepsuje, to on po prostu popadnie w długi, żeby to Porsche naprawić. Więc panowie, wybierajcie panie na miarę swoich możliwości.